Witam serdecznie, nazywam się Paweł Małaszko i zapraszam Was na zimową wyprawę rowerową do Indii. Zobaczcie, co się dzieje! Jaka wichura! No, zaczynamy kolejny dzień, 21 dzień marca. Jestem już jestem w drodze, zacząłem już jazdę, chociaż jestem jeszcze w Gilgit, ale musiałem szybko wymienić kasiorę, naładować telefon. Wszystko jest dograne, tutaj jeszcze byłem na herbacie u chłopaków. Zostałem zaproszony przez jednego gościa, który, hello, który po prostu spotkał mnie na drodze i pomógł mi tam w jakiejś sprawie jednej. No i tyle. Ruszam. Dzisiaj do pokonania około 100 km przez góry. No i tyle, no. I co, moi drodzy, ruszamy z dniem. Trzymajcie się. Do zobaczyska z trasy.
Fajnie to wszystko wygląda, tylko przy tych mięsnych sklepach zapachy są turbo trudne, no ale takie życie. Ale mięso naprawdę jest świeże. Jadłem tu nieraz już świeżo ubitego kurczaka i polskie sklepy mogą się chować z jakością tego mięsa. Takie dzisiaj widoki mam, że aż zapominam kręcić. To znaczy może nie widoki, tylko jakiś taki stan euforyczny. Bardzo się cieszę, że jestem w drodze jeszcze. Minąłem znak z widokiem na Nanga Parbat. Oczywiście nie było jej widać, bo gdzieś jest za chmurami daleko schowana. Ale mam zdjęcie, wstawię do filmiku.
Jest przecudnie. Jadę cały czas w dół. To znaczy w dół. W dół to tutaj nie za bardzo jest. Jest raz pod górę, raz w dół. Dużo do Islamabadu nie zjadę od Gilgit, bo zaledwie jakieś tylko 700 metrów, czy tam 800 metrów. No to jest nic, to jest na jeden dzień podjazd razy dwa. No można zrobić. No nic, jest przecudnie. Fantastyczny dzień. Jadę dalej. No, to żeby nie było. Tutaj właśnie jest droga na Nangę. Yeah, on Nanga Parbat, yeah? Okay, this way. Zaraz wam pokażę. Żukity. Jak to wygląda. Wyjmę kamerę. Tutaj mamy już jego mościa, który podpowiada, jak to jest. A, muszę rower zaparkować. Dobra. Rower stoi. Hello.
Hello. How are you?
I'm fine, and you? I to jest droga na Nanga Parbat, moi drodzy. Tak to wygląda. Tutaj jest Karakorum Highway. Karakorum Highway. Okej. No. Gdzie ten Małasito dojechał, co? Daleko. Jeździ się po tym świecie. Na tych dwóch kółeczkach. Można. Kurde, ale się jaram, że tu jestem. No. Mocno zorana tu ta droga, ale piękna. Ale się cieszę, jeden z najpiękniejszych dni chyba mojej wyprawy. Naprawdę. Głupi? Nie, żaden głupi. Jeden znak tak wiele dla mnie znaczy. Jak daleko dojechałem, a tak bardzo kocham góry. Ach, niesamowite. Ja ci zaraz ruszę tu.
Hello. Where are you come from?
Hi. From Poland. Yes?
No to łapię laczka za laczkiem. Wczoraj guma, teraz guma, no ale już na szczęście ruszyłem. Coś pecha mam, ale dobrze kleję je na bieżąco, to zawsze mam rezerwę. No nic, jadę po nocy w Karakorum. To dopiero numery. Jeszcze 10 kilometrów i będę na miejscu. Ale jest całkiem pusto teraz. Małasito! Jedzie się! Karakorum nocą! No to mamy dzisiaj 22 dzień marca. Słuchajcie, wczoraj wieczorem zajechałem kapitalne miejsce w ogóle. Zajechałem do takiej bazy hostelowo, nie wiem jakiej, wypoczynkowej. I no było już ciemno, jak wiecie. O godzinie 22 było bardzo silne trzęsienie ziemi. Aż wybiegłem z tej budy, leżałem już w łóżku. Wszystko się tak potwornie trzęsło, myślałem, że się zawali. Wyskoczyłem po prostu z łóżka bez kapci, wybiegłem na pole, na dwór i waliły się kamienie, skały z tamtej góry. Myślałem, że to jest przyczyną tego trzęsienia, tego huku całego. Okazało się, że to było tylko skutkiem trzęsienia ziemi, które odczuwalne było również w Afganistanie, z tego co wiem, i w jeszcze jakichś krajach, muszę w Turkmenistanie, nie wiem, muszę jeszcze doczytać i zobaczyć. To już drugie trzęsienie ziemi, ale była jazda, trochę się speniałem, nawet nie trochę, wszyscy tutaj wybiegli na środek i po prostu stali.
Tam za tą Toyotą na drodze. I no, i się działo. No nic, idę na jakąś szybką szamę i ruszam w drogę. Moi drodzy, ruszamy z kolejnym dniem. Coraz bliżej. Coraz bliżej jestem Islamabadu. 400 kilometrów, ale piękna przygoda. No to jedziemy. No powiedzcie sami, czy to nie jest przekozak? No jest jak cholera. Zobaczcie, jak te budy wyglądają. I to wszystko działa, funkcjonuje, jest super. Fantastico. Droga wyryta w skale. Normalnie wyrwana serpentyna. O, będzie wysoko. Już jest, już pali nóżka. O, jest stromo. Zobaczcie, jak człowiek wyrżnął, żeby drogę zbudować. Masakra. Masakra. O. A to jeszcze nie koniec.
Po wczorajszym trzęsieniu ziemi dopiero się zreflektowałem. Cała droga jest usypana kamieniami, skałami. No i sprzątają ją. Co kawałek jest buldożer i ściąga głazy i kamienie. Ładnie to musiało tutaj się kurde bujać też wszystko. Kolejna jakaś akcja. Nie wiadomo co. Droga po trzęsieniu ziemi. Mam eskortę. Jest za rogiem. A właśnie jadą tam. To jest policja. Już mi kazali wsiadać na pakę, bo robi się noc. Odmówiłem im. No i jadą. Zobaczymy, jaki będzie dalej rozwój sytuacji. Dziwny kraj. A z drugiej strony często nieudolnie, ale starają się dbać o bezpieczeństwo obcokrajowców, swoich gości. Za bardzo nie wiedzą, jak to robić, ale robią. No cóż, jedziemy. Przejął mnie kolejny wóz. Jedzie za mną. Światła ma zgaszone, ale on tam jest. Jedzie powoli. Słuchajcie, akcja jest tego typu. Zatrzymałem się, żeby zapytać się tego gościa, co jedzie za mną, a jest to policjant, który mnie eskortuje, czy jest tutaj jakiś hostel, albo czy gdzieś mogę rozbić tutaj namiot. Mówi, że no, nie. Ja pytam się, gdzie mogę spać. Police station. No dobra, skoro nie ma tutaj innej możliwości, to będę spał na police station. Wiatr mnie dzisiaj zabił. Jest tak cholernie mocny.
Tu są takie duże przeciągi i oczywiście w pysk cały dzień. Jasna dupa. Dobra, jadę. Zatrzymałem się na chwilę i zobaczcie, ile mam osób tutaj wokół siebie. Mam całe zbiorowisko, nie wiem, czy to widać w kamerze. Chłopaki, dzieciaki. No mnóstwo. Już 360. <laughs> No dobra. Wszyscy chcą zobaczyć, kto to jest. Skąd przybył. Dziwna miejscowość. Słuchajcie, nie mam wyjścia. Jestem otoczony tutaj przez wszystkich. Jest tutaj ze mną pan oficer. Nice to meet you, sir. Nie mogę jechać już dalej rowerem. Każą mi wsiąść do samochodu, nie mam wyjścia. Jest już noc i no muszę jechać. Będę spał na posterunku dzisiaj u nich. To jest 13 km, będę miał podwózki. Trudno. Muszę przerwać na chwilę jazdę, ale tak trzeba. Jadę z nimi. Pakuję się do wozu. Jaja. Pozwolili mi kupić wodę. I idę już do samochodu. Patrzcie, już tam rower mój się świeci na pace. No nie mam wyjścia, no.
No, come, come.
Jadę.
Sit here. Goodbye.
Goodbye. Thank you for help. Okay.
Where are you from?
From Poland.
Poland.
Yeah, Poland in Europe. Dobra, rower leży. Wszystko jest gitara. Jedziemy. Bye bye. No i jadę tutaj z kolegą policjantem. Mamy numer. Jedziemy na pacę, z tyłu jest rower. I wszystkie moje bambetle. Tak wygląda droga. Nie wygląda. Nic nie widać. Jedziemy na police station, gdzie spędzę dzisiaj noc. No i tyle, no. Tutaj trzymają temat krótko. Zsiadasz z roweru i jedziesz samochodem. No i tyle. Jedziemy.